Czy wierzyłbyś mi, gdybym powiedział, że przez ostatnie 20 lat leczyłeś nie tę chorobę, że twoje maści, tabletki i zastrzyki walczyły z posłańcem, a nie z prawdziwym wrogiem? Witaj w pierwszym odcinku, który na zawsze zmieni twoje spojrzenie na ból stawów. Wszyscy myślimy tak: boli kolano, problem jest w kolanie. Boli biodro, winne jest biodro. To tak, jakbyś widząc dym bił alarm przeciwpożarowy zamiast szukać ognia. A ogień pali się głęboko w twoim ciele i nie zgaśnie, póki go nie znajdziesz. Lekarze często leczą objawy, to ich praca. Ale twoja praca to znaleźć źródło i dziś dasz sobie tę szansę. Jest jeden znak, jeden drobny, często ignorowany szczegół, który mówi: tak, ogień jest w tobie i nie gaśnie. To nie jest obrzęk, nie sztywność poranna. To coś, co możesz poczuć o każdej porze dnia, nawet wtedy, gdy akurat nie bolą cię stawy. To przewlekłe zmęczenie. To uczucie, że budzisz się już zmęczony, że brakuje ci energii na wnuki, na spacer, na życie. To nie jest normalna starość, to twój organizm krzyczy: walczę z ogniem, który mnie pochłania. Jeśli to masz, jesteś o krok od rozwiązania zagadki, bo teraz wiesz, że to nie staw jest problemem. Problemem jest stan zapalny, niski, cichy, podstępny i przez następne 15 minut pokażę ci, jak go wyłączyć. Metoda pierwsza, najskuteczniejsza, już za moment. A na koniec tego odcinka pokażę ci, jak wyglądał mój wynik krwi przed i po. Uwierzysz, że to ta sama osoba? Pamiętasz ten ogień, o którym mówiłem? Czas znaleźć pierwszą beczkę benzyny, którą dolewasz do niego codziennie. I nie, to nie jest cukier. To coś, co reklamują ci w telewizji jako zdrową alternatywę. Coś, co masz teraz w swojej kuchni. To są rafinowane oleje roślinne, kukurydziany, słonecznikowy, rzepakowy. Dlaczego? Bo są bogate w kwasy omega 6, a twój organizm w nadmiarze przerabia je na molekuły zapalne. To tak, jakbyś do swojego stanu zapalnego codziennie dolewał paliwa. Małą łyżeczkę tu, małą łyżeczkę tam, do sałatki, do smażenia, do pieczenia. Badanie z 2023 roku pokazuje, że osoby z reumatoidalnym zapaleniem stawów, które ograniczyły omega 6, miały o 41% mniej bólu już po 3 tygodniach. 41%!
A teraz najgorsze. Najgorsze jest to, że ten olej kryje się w produktach, które uważasz za zdrowe. W pieczywie tostowym, w gotowych sałatkach, nawet w niektórych batonikach białkowych. Producenci żywności go uwielbiają, jest tani i wydłuża termin ważności. Twoje stawy go nienawidzą. Ale jest rozwiązanie i to nie oznacza, że musisz jeść wszystko na surowo. Metoda numer 1 to prosta zamiana. Zamiana, która wyciągnie tę pierwszą beczkę benzyny z twojego życia. I pokażę ci ją zaraz po tym, jak zdradzę, który dokładnie olej jest numerem 1 na mojej czarnej liście. Uważaj, bo go używasz. Numerem 1 jest olej słonecznikowy. Tak, ten od smażenia pierogów, ten od sałatki. Ma najwyższy stosunek omega 6 do omega 3. To wróg numer 1. Jeśli zrobisz tylko ten jeden krok, wyrzucisz go dziś z kuchni, już dasz swojemu ciału ogromny prezent. A teraz czas na metoda #1. Wymiana ognia. Pokażę Ci, na co zamienić ten olej, żeby jeść smacznie, zdrowo i ugasić ten pożar od środka. To nie jest ani trudne, ani drogie. To jest genialnie proste.
Pamiętasz ten ogień? I tę beczkę benzyny, którą właśnie odstawiliśmy? Czas na prawdziwego podżegacza. Tego, który podliwaje masło w ogień i mieszaje go. I znajduje się dokładnie tutaj. To twój jelita, twój drugi mózg. Mieszka w nim 100 trylionów bakterii. I od tego, czy są to bakterie dobre czy złe, zależy, czy twój organizm jest w stanie wojny czy pokoju. Złe bakterie produkują toksyny, które, tak, dokładnie, podsycają stan zapalny w całym ciele. Wysyłają sygnały: walcz, jesteśmy zaatakowani. A twoje stawy dostają rozkaz do walki z wrogiem, którego nie ma. Naukowcy z Uniwersytetu w Harvardzie nazywają to cichą rewolucją zapalną. I to nie jest teoria, to fakt. Oto dowód. U osób z reumatoidalnym zapaleniem stawów w 80% przypadków stwierdza się nieszczelność jelit i przerost złych bakterii. 80% to nie zbieg okoliczności, to przyczyna i skutek. Ale jest na to sposób. I nie jest to kolejny probiotyk z apteki. To metoda #2. Oddychanie dla spokoju jelit. Specjalny sposób oddychania, który w 5 minut dziennie uspokaja twój drugi mózg, zamyka nieszczelne wrota i każe złym bakteriom się uspokoić. Działa on na nerw błędny, najdłuższy nerw w twoim ciele, który jest jak autostrada między mózgiem a jelitem. Gdy jesteś zestresowany, nerw jest rozstrojony, a jelita wariują. Gdy jesteś spokojny, wszystko wraca do równowagi. A teraz nauczę cię, jak go aktywować.
Usiądź wygodnie, połóż rękę na brzuchu. Weź wolny wdech przez nos, licząc do 4. Wstrzymaj oddech, licząc do 4. I długo, powoli wydychaj ustami, licząc do 6. Skup się na dłoni, czuj, jak brzuch się unosi i opada. To uruchamia nerw błędny. To jak guzik reset dla twojego wewnętrznego ekosystemu. Rób to rano i wieczorem, tylko 5 minut. Ale tu jest sekret. Kluczowy jest nie czas, ale skupienie. Musisz myśleć tylko o oddechu. To nie jest przerwa na planowanie obiadu. To jest spotkanie z twoim wnętrzem. Gdy opanujesz podstawy, w następnym odcinku pokażę ci tajny element, który sprawi, że to oddychanie zadziała 3 razy mocniej. To jest właśnie ten moment aha.
Odpowiednie odżywianie i oddech to potężna broń. Ale teraz czas na coś, co szokuje ciało do głębi. Na metodę, która nie prosi twój organizm o zmianę, lecz go do tego zmusza. To nie jest dla każdego, tylko dla tych, którzy naprawdę chcą czuć się lepiej. Metoda numer 3 to krioterapia, czyli leczenie zimnym. Ale nie musisz iść do specjalnego ośrodka, możesz zrobić to w swojej łazience. Dlaczego to działa? Bo gdy twoje ciało spotyka się z ekstremalnym zimnem, dostaje sygnał. Walka o przetrwanie i w tej panice zapomina o chronicznym zapaleniu. Twoje naczynia krwionośne najpierw gwałtownie się kurczą, a potem rozszerzają. To jak masaż dla twojego układu krążenia. Wypłukuje toksyny, dotlenia tkanki i tłumi reakcję zapalną. Badania pokazują, że już 30 sekund pod zimną wodą znacząco obniża poziom markerów zapalnych. Oto jak to zrobić bezpiecznie. Zacznij od stóp. Nastaw prysznic na chłodną, nielodowatą wodę. Polewaj nogi przez 15-20 sekund. Oddychaj głęboko. Zwiększaj obszar. Kolana, uda, ręce, plecy. Cel 30-60 sekund pod zimną wodą. Nie musisz moczyć głowy. Klucz to kontrolowany szok. Nie chodzi o to, byś cierpiał. Chodzi o to, byś nauczył swoje ciało, że może się zresetować. Pierwsze 3 dni będą najtrudniejsze. Będziesz chciał się poddać. Twój umysł będzie krzyczał, po co to robisz? Ale jeśli przetrwasz, czwartego dnia obudzisz się i poczujesz się inaczej. Lżej. Ból będzie mniejszy, a energia większa. To twoje ciało dziękuje ci za ten wysiłek. To nie magia, to fizjologia. Twoje ciało ma niesamowite zdolności samoleczenia. Czasem trzeba je tylko odpowiednio poruszyć. A w następnym odcinku pokażę Ci, jak połączyć wszystkie metody w jedną potężną rutynę poranną, która zajmie Ci nie więcej niż 10 minut.
To będzie Twój sekretny plan na wygraną wojnę z zapaleniem. Odpowiednie odżywianie i oddech to potężna broń. Ale teraz czas na coś, co szokuje ciało do głębi. Na metodę, która nie prosi Twój organizm o zmianę, lecz go do tego zmusza. To nie jest dla każdego, tylko dla tych, którzy naprawdę chcą czuć się lepiej. Metoda numer 3 to krioterapia, czyli leczenie zimnym. Ale nie musisz iść do specjalnego ośrodka, możesz zrobić to w swojej łazience. Dlaczego to działa? Bo gdy twoje ciało spotyka się z ekstremalnym zimnem, dostaje sygnał. Walka o przetrwanie i w tej panice zapomina o chronicznym zapaleniu. Twoje naczynia krwionośne najpierw gwałtownie się kurczą, a potem rozszerzają. To jak masaż dla twojego układu krążenia. Wypłukuje toksyny, dotlenia tkanki i tłumi reakcję zapalną. Badania pokazują, że już 30 sekund pod zimną wodą znacząco obniża poziom markerów zapalnych. Oto jak to zrobić bezpiecznie. Zacznij od stóp. Nastaw prysznic na chłodną, nielodowatą wodę. Polewaj nogi przez 15-20 sekund. Oddychaj głęboko. Zwiększaj obszar. Kolana, uda, ręce, plecy. Cel 30-60 sekund pod zimną wodą. Nie musisz moczyć głowy. Klucz to kontrolowany szok. Nie chodzi o to, byś cierpiał. Chodzi o to, byś nauczył swoje ciało, że może się zresetować. Pierwsze 3 dni będą najtrudniejsze. Będziesz chciał się poddać. Twój umysł będzie krzyczał: po co to robisz? Ale jeśli przetrwasz, czwartego dnia obudzisz się i poczujesz się inaczej. Lżej. Ból będzie mniejszy, a energia większa. To twoje ciało dziękuje ci za ten wysiłek. To nie magia, to fizjologia. Twoje ciało ma niesamowite zdolności samoleczenia. Czasem trzeba je tylko odpowiednio poruszyć. A w następnym odcinku pokażę Ci, jak połączyć wszystkie metody w jedną potężną rutynę poranną, która zajmie Ci nie więcej niż 10 minut. To będzie Twój sekretny plan na wygraną wojnę z zapaleniem.